Dzisiaj mówimy o przysłówkach. Przysłówki generalnie dzielimy na, e, napiszę może podział przysłówków, podział. Czyli przysłówki dzielimy na przysłówki czasu, które odpowiadają nam na pytanie kiedy. I mamy tutaj na przykład tomorrow, yesterday, now, at the moment i tak dalej. Mamy też przysłówki częstotliwości. One odpowiadają nam na pytanie jak często. Na przykład often albo often, always, usually i tak dalej. Czyli mamy often, często, always, zawsze, usually, zazwyczaj. Mamy również przysłówki miejsca. One odpowiadają nam na pytania gdzie. Na przykład here, czyli tutaj, there, czyli tam, um, somewhere, gdzieś. I teraz przechodzimy do tych przysłówków, którymi będziemy się zajmować dzisiaj. I są to przysłówki sposobu. Po angielsku mamy um, manner. I one odpowiadają nam na pytanie jak. Jak, czyli szybko, cicho, głośno, pięknie. Czyli mamy na przykład fast, well, nicely. Szybko, dobrze, miło i tak dalej. I zaczniemy od tego, jak tworzymy przysłówki. Generalnie mamy taką zasadę, że aby utworzyć przysłówek, musimy dodać końcówkę ly. Na przykład polite, czyli uprzejmy, to jest przymiotnik. Jak uprzejmie? Politely. Czyli jeszcze raz mówię, dodałam tutaj końcówkę ly.
Dalej. Są od tego takie pewne drobne wyjątki. Na przykład, jeśli e, rzeczownik mm, kończy się na le, na przykład comfortable, czyli mamy końcówkę le. W tym wypadku mamy taką sytuację. E, tutaj wyrzuciliśmy tą końcówkę e i dodałam y. Czyli jeśli mm, mamy przymiotniki zakończone na le, to wtedy wyrzucamy e i dodajemy y. Innym przykładem są przymiotniki zakończone na y, a przed tym y jest spółgłoska, na przykład easy, czyli łatwy i mamy jak łatwo, easily. I teraz w tym miejscu ten y zmienił się mi na i i dodam normalnie końcówkę l. Czyli jeśli mamy przymiotniki zakończone na y, a przed y musi być spółgłoska, tak jak tutaj mamy s, to ten y zmienia się nam na i i dodajemy końcówkę l. I jednym takim też ciekawym przypadkiem są przymiotniki e, zakończone na e, ik. Na przykład um, dramatic, dramatyczny. Wtedy mamy dramatically. E, czyli w tym momencie, tam gdzie była końcówka dramatic, dodajemy jeszcze końcówkę ally, dramatically. Czyli tam, gdzie mamy końcówkę ik, musimy dodać jeszcze ally. Mm, z tym, że w każdym z tych przypadków, jak widzimy, wszędzie mamy e, tą końcówkę ly, czyli i w politely, i w comfortably, i w easily, i dramatically. Wszędzie tutaj mamy końcówkę ly.
Ale oczywiście są od tego pewne wyjątki. I teraz tych wyjątków niestety, ale trzeba się nauczyć. Na przykład hard jako przymiotnik oznacza trudny. Jaki trudny? Przysłówek trudno to jest też hard. Dalej late jako e, przymiotnik oznacza późny. Jaki późny? Późny, późna, późno. E, I jako przysłówek późno też mamy late. Czyli widzimy, że ani hard, ani late nam się nie zmienia. Nie możemy dodać do nich końcówki l, bo wtedy zmienimy w ogóle znaczenie tego wyrazu. Dalej mamy fast, który jako przymiotnik oznacza szybki, jaki szybki, jaka szybka, jakie szybkie. I przysłówek to też jest fast. I wtedy będzie jaki, e, przepraszam, jak szybko. Dalej mamy cold. I tutaj będzie jako przymiotnik jaki zimny, a przysłówek to też jest cold, czyli jaki zimny. Nie, e, przysłówek jak zimno. Dalej mamy um, good, czyli jaki dobry przymiotnik, a jako przysłówek to jest well, czyli jaki, jak dobrze. I teraz zwróćcie uwagę, że do tej pory we wszystkich tych przymiotnikach e, chodziło po prostu o to, że nie dodawaliśmy końcówki li. Czyli tutaj nie było końcówki l. Ale w tym przypadku zmienia się nam zupełnie forma, czyli good, jaki dobry, well, jak dobrze. Czyli to były wyjątki.
I tych wyjątków po prostu musimy się nauczyć. I teraz znamy już y, sposób stopniowania przymiotników. Mamy na przykład fat, fatter, the fattest. E, nice, nicer, the nicest. Comfortable, more comfortable, the most comfortable. I teraz przysłówki również się stopniują i to bardzo podobnie e, do przymiotników. Czyli mamy stopniowanie przysłówków. I zaczniemy sobie od przysłówków krótkich, czyli takie jedno-, dwusylabowe. Na przykład mamy fast, czyli jak szybko. Szybciej to będzie faster i najszybciej the fastest. Czyli widzimy tutaj, że mamy identyczną sytuację jak przy stopniowaniu przymiotników. Czyli w stopniu wyższym mamy końcówkę R, w stopniu najwyższym mamy the, E, S, T. Jeszcze raz napiszę. W stopniu wyższym mamy R, w stopniu najwyższym mamy the, E, S, T. Z kolei jeśli chodzi o te przymiotniki długie, wielosylabowe, dwu, trzy, czterosylabowe, mamy e, też tak samo jak e, przy przymiotnikach. Na przykład mm, comfortably mamy more comfortably, the most comfortably. Czyli sam przymiotnik nam się nie zmienia, bo jest długi, więc nie dodajemy do niego końcówki, bo byłoby to po prostu trudne w wymowie. W stopniu wyższym mamy more i przepisujemy przymiotnik. W stopniu najwyższym mamy the most i przepisujemy przymiotnik. Czyli jeszcze raz. W stopniu wyższym mamy more, w stopniu najwyższym mamy the most I reszta przymiotnika. Tak jak widać, jest to bardzo, ale to bardzo podobne do y, przymiotników. Jeśli chodzi o mm, przysłówki nieregularne, stopniowanie przysłówków nieregularnych, wygląda to w ten sposób. Well, czyli jak dobrze, better, the best. Jak dobrze, lepiej, najlepiej. Teraz widzimy, że stopień wyższy i stopień najwyższy znowu są identyczne e, jak przy stopniowaniu przymiotników. W przymiotnikach mieliśmy good, better, the best. W przysłówkach, w przysłówkach mamy well, better, the best. Inne przykłady e, przysłówków nieregularnych to badly, worse, the worst, far, czyli daleko, further, the furthest, mamy y, jeszcze może jeden, little, less, the least. I tutaj znowu stopień wyższy i stopień najwyższy jest identyczny jak przy stopniowaniu przymiotników, jedynie, y, jedynie w stopniu równym mamy przysłówek.